Czyli odkąd kobiety również mogą się powoływać na swój komfort psychiczny jako składową całościowego rozumienia zdrowia.
Mhm.
Czyli przez te około 2 lata to dopiero ostatnio zdarzyła się pierwsza pacjentka, gdzie wcześniej mieliśmy po kilkanaście nawet rocznie. I prawidłowość jest taka, że wcześniej te pacjentki po prostu zgłaszały się w trochę późniejszych ciążach, na przykład 22 tygodnie i one po prostu już nie miały wyboru.
Mhm.
Teraz odkąd mają wybór, one te ciąże jednak zakończają i dokonują aborcji.
Czyli, bo tutaj będzie coś dla naszych widzów kontrowersyjnego, bo ja sprawdziłem, że faktycznie od 20, znaczy te dane z 22 roku, które mamy, to wzrosła ilość tych aborcji wykonywanych z powodu zagrożenia zdrowia, w tym wypadku zdrowia psychicznego matki.
Tak.
Część osób mówi, że to jest tak, przytacza się dyskusja, że to taki wytrych, obejście prawa. O tym za chwilę porozmawiamy, tylko chciałem, żeby to tak jakby wybrzmiało. Czyli przed wyrokiem